Pokaż. Bieda nam nie, nie straszna, co nie? Trzeba wciągać.
Nie.
Uje, oho.
O. O.
Kurde, ale mocno. O, się pracy.
To teraz białe.
Aha, a ja wszystko zużyłem.
To masz trochę. Masz trochę.
O, o je, o tak, o tak, o tak.
Ja cię pierdzielę.
Uuu, bracie, to się...
A mam jeszcze tańsze, pa. Mam jeszcze te tańsze.
O kurde. To wrzucaj, wrzucaj. Czekaj. O, klepie. Ło.
O kurwa!
Co? Co się rzucił?
<chuckles> Diaksa. Nawet pięć.
Ja pierdzielę.
Wciągaj, wciągaj, wciągaj.
A w sumie...
<laughs>
O, jeszcze kopię, jeszcze, czekaj. O, brat, ale kopię.
Ta? To pa na to.
O kurde, jeszcze? Ty nie, nie, we... A, dobra. A, człowieku. Masz jakąś tabakę, coś tego?
Chwila. Mam gruz, jak chcesz.
<laughs> Może być. Dobra, czekaj, na przyczy- wiesz, że tabaka dobrze działa na przeczyszczenie nosa, co nie? Więc będzie można więcej załadować.
Tak.
To cyk.
Tak.
O, dobra.
Dobra, patrz na to.
Zajebiście. Jezu, no nie mogę na to patrzeć.
Ostatni.
Dobra. O, jeszcze mlesie.
Jeszcze, jeszcze mam najmocniejsze.
Mlesie! O kurde. Mlesia dawaj, mlesia. Dawaj! Mm.
Już wciągaj.
A, nie może się zmarnować. A, tak, tak! O kurwa. <laughs> Dobra, jest git. Ej, nie! <laughs> Nie!
<laughs>
Nie! Pomocy!
O kurwa, sam się palę.
<laughs> No, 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 no.
Chwila, podpalę cię, podpalę cię.
Nie ma tak łatwo.
O kurwa, zaraz zginę. Zgadnij, ile mam H P.
I co teraz?
<chuckles> Masz jedzenie?
Mam.
<chuckles> Chwila.
Zarzuciłem ci.
O, dzięki.
Czekaj jeszcze na chatę poje więcej.
E, ja se zrobię spokojnie potem.
Nie, bo ja na chacie mam dużo chlebka, ja muszę go zużywać, bo za mało zużywam.
Nawet nie próbuj. Nawet teraz mnie nie próbuj podpalić, mam pół H P.
Nie. Nie mam czym, no. Kurde. Myślałem, że flinta mam.
O.
Ej, stój, sztuczkę ci pokażę.
No. <laughs> Nie możesz tu. <laughs> S, S?
Ej, I'm a barbecue. Au?
<laughs>
Co, ty mnie podpaliłeś?
Nie, ty.
Jak?
Nie wiem.
<laughs> Daj, ja ci podpalę, pa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Może ci się uda znowu. Coś ci nie idzie.
No pa, a jak ja to robię? No bo ty używasz.
Niby.
Ty używasz.
Nie mam.
No pa.